Wiadomości z Małopolski.
Wielce szanowni, drodzy mili Państwo, grzecznościowy zwrot powitalny tradycyjnie kieruję do wszystkich powitanych, ale też do wszystkich uczestników tego wspaniałego dzisiejszego wydarzenia. Szanowni Państwo, pragnę wszystkich bardzo serdecznie powitać na uroczystym spotkaniu z okazji Święta Małopolski w tym urokliwym miejscu Muzeum Lotnictwa Polskiego, jak już prowadzący to podkreślili. Dziękując od razu panu dyrektorowi i wszystkim pracownikom za pomoc w zorganizowaniu tego święta. No właśnie, nasze regionalne święto to przede wszystkim, moi drodzy, okazja do podkreślenia i wzmocnienia więzi łączących mieszkańców naszego regionu. Jak każdego roku podziękujemy także i dzisiaj tym, którzy wnieśli szczególny wkład w rozwój Małopolski, wzmocnienie jej potencjału, a także aktywnie wpływali na małopolskie życie, między innymi w sferze społecznej, gospodarczej, kulturalnej, naukowej i edukacyjnej. Jak zawsze w czasie celebrowania Święta Małopolski sięgamy pamięcią do spotkania świętego Jana Pawła II, patrona Małopolski, z Polakami 10 czerwca 1979 roku na krakowskich Błoniach. To właśnie tego dnia Ojciec Święty powierzył nam szczególną misję. Misję troski o nasze wspólne dziedzictwo, apelując, abyśmy z wiarą, nadzieją i miłością przyjęli całe to duchowe dziedzictwo, któremu na imię Polska, abyśmy nigdy nie zwątpili, nie znużyli się i nie zniechęcili, abyśmy nie podcinali sami tych korzeni, z których wyrastamy. Papieski apel jest wciąż aktualny, a jego wezwanie stara się realizować także samorząd województwa małopolskiego, kierując się w swoich działaniach troską o regionalną kulturę, zabytki przeszłości, ale także troską o małopolskie rodziny, którym chcemy zapewnić poczucie bezpieczeństwa i stabilności. Szanowni Państwo, Małopolska dobrze wykorzystuje swoje szanse rozwojowe i zmienia się na naszych oczach. Jest to dla nas wszystkich radość i satysfakcja z udanej realizacji wspólnych celów.
Ale jednocześnie jest to wyzwanie, aby myśleć o rozwoju regionu z wyprzedzeniem, by horyzont naszego planowania sięgał wiele lat naprzód. To wsparcie dla nauki i edukacji, które są gwarancją dobrego startu w życiu młodych pokoleń, rozwój infrastruktury i transportu, gospodarki, działania na rzecz ochrony środowiska, wsparcie dla placówek ochrony zdrowia, a jednocześnie stała myśl o tym, żeby Małopolanie czuli się bezpiecznie. Dlatego cieszę się, że samorząd województwa zbudował stabilną i mocną sieć współpracy na rzecz przyszłości regionu z samorządami małopolskich gmin i powiatów, środowiskami gospodarczymi, organizacjami pozarządowymi, wyższymi uczelniami, a także służbami, Małopolską Policją, Państwową i Ochotniczą Strażą Pożarną oraz wyspecjalizowanymi organizacjami ratownictwa górskiego i wodnego. Obchody Święta Małopolski to dobra okazja, aby jak najserdeczniej podziękować wszystkim naszym partnerom za otwartość i współpracę, za dobre owoce naszej wspólnej pracy. W sposób szczególny dziękuję wszystkim osobom i instytucjom, które zaangażowane były w realizację największego przedsięwzięcia, które odbyło się w tym roku w Małopolsce, trzecich Igrzysk Europejskich. Dziękuję, że wspólnie udało nam się zaplanować, przygotować i zrealizować największe multidyscyplinarne wydarzenie sportowe w historii Polski i największą w 2023 roku imprezę sportową w całej Europie. Nie mam wątpliwości, że była to znakomita okazja do wypromowania naszego regionu w Europie, ale także swego rodzaju rozgrzewka przed przyjęciem w naszym kraju podobnych, a może i nawet większych imprez sportowych. Zapowiedź prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudy, sprzed kilkunastu dni z drugiego Europejskiego Kongresu Sportu i Turystyki w Zakopanem o podjęciu przez Polskę działań na rzecz organizacji w naszym kraju Igrzysk Olimpijskich w 2036 roku jest tego potwierdzeniem. Mamy świadomość i poczucie dumy, że Małopolska wytyczyła w tej sprawie drogę do sukcesu. Moi drodzy, Za chwilę będę miał zaszczyt wspólnie z panem wiceprzewodniczącym przekazać medale honorowe za zasługi dla województwa małopolskiego. Będzie to czas na osobiste gratulacje. Niech mi jednak będzie wolno już teraz wyrazić z tego miejsca słowa podziękowań i gratulacji dla wszystkich uhonorowanych dzisiaj tym szczególnym regionalnym wyróżnieniem. To taki skromny wyraz naszej najgłębszej wdzięczności, uznania oraz dumy naszej małopolskiej wspólnoty za wszystkie działania i osiągnięcia, które wyróżnieni ofiarowali Małopolsce i Małopolanom. Na zakończenie chcę życzyć Małopolsce i jej mieszkańcom, abyśmy wszyscy, którzy pracujemy na rzecz regionalnej wspólnoty, mieli zawsze świadomość celu, ku któremu zdążamy. Żebyśmy zawsze, kierując się dobrem mieszkańców i mając świadomość ich potrzeb, potrafili im sprostać. Żebyśmy, dążąc do dynamicznego i harmonijnego rozwoju regionu, nigdy nie tracili z pamięci i z serc tradycji i duchowego dziedzictwa naszej ziemi, bo są one tym, co nas ukształtowało, co daje siłę do pracy i poczucie odpowiedzialności. Niech nigdy nie zabraknie nam wrażliwości na potrzeby najsłabszych, umiejętności dialogu i współpracy, która pozwala ponad tym, co nas różni, dostrzec dobro Małopolski i jej mieszkańców, czyli najważniejszy cel naszych starań. Wszystkiego dobrego dla Małopolski i Małopolan.